Słuchajcie, ja coś chcę wam pokazać. Korzystając z okazji, że mam tutaj auto Audi Q pięć na ksenonach. Ciekawe, czy się zapali. Nie, muszę, muszę odpalić samochód, więc to zro- zrobię zaraz. Słuchajcie, tak sobie świeci Xenon. Do czego zmierzam? Bo wiele osób mnie pyta, jak wygląda sprawa z projektorami biledowymi, czy to warto robić, czy nie warto robić, jak to świeci w ogóle. To chcę wam pokazać, jak to świeci. Może mi się ciężko mi jedną ręką. No więc tak sobie świeci Xenon. A teraz odpalam projektor biledowy i świeci tak. Ten Xenon po prostu ginie w tym. Widzicie? I tam jest jedna soczewka i tutaj jedna.